Monster Energy Supercross, the official video game.
Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj nadszedł czas na kolejny odcinek serii Monster Energy Supercross, gdzie jedziemy o Mistrzostwo Świata w klasie czterysta pięćdziesiąt. Jak widzicie, jesteśmy już po dwunastu wyścigach z siedemnastu, także pomalutku, ale mimo wszystko zbliżamy się do upragnionego tytułu. Mamy dwieście siedemdziesiąt dwa punkty, Ryan Dungey drugi ma dwieście czterdzieści cztery, trzeci jeszcze w tej chwili jest Ken Rochen, ma sto dziewięćdziesiąt osiem, ale depcze mu po piętach Cole, e, Paul Seely sto osiemdziesiąt pięć. Ostatnie, no powiem sobie szczerze, e, odcinek no nie za bardzo wyszedł, delikatna zadyszka nas złapała, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie mm, no już z górki i tak naprawdę e, zostan-, po dzisiejszym odcinku zostanie nam tak naprawdę, jeżeli wszystko się uda, jeszcze jeden mm, z dwoma wyścigami i z przypieczętowaniem naszego mistrzostwa. Ale przejdźmy już do dzisiejszych wyścigów. A dzisiaj, moi kochani, witam was z Saint Louis. Tutaj pojedziemy sobie pierwszy wyścig. Mm, także no muszę się bardziej skupić, bo ostatnio faktycznie nie wyszło to nam najlepiej.
The dirt surface inside the dome at America Center in Saint Louis, Missouri is some of the best you will find anywhere for racing.
Saint Louis, Missouri wita nas fajerwerkami, to mi się zawsze podoba.
The riders love it because they know they can attack the track. If you want to be Monster Energy A M A Supercross F I M World Champion,
No to zaczynajmy. Adi zakręcony. Brum, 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 brum. Okej. Wszystko gotowe, to zaczynamy.
get ready. The gate is about to drop.
Zobaczymy, jak start dzisiaj. Jak zwykle. Próbowałem się troszeczkę założyć, teraz no nie mogę, ale mnie spycha. No i powiem szczerze, nie za dobry start, ale teraz tutaj po kimś pojechałem troszeczkę. Próbujemy się utrzymać, na razie nie jest wcale tak najlepiej, ale spokojnie, to jest początek wyścigu. To co powiedziałem, ostatnio mieliśmy delikatną zadyszkę, także przydałoby się po prostu dzisiaj coś wygrać tak naprawdę.
Ale no nie wiem, no tutaj to taka gleba, no nie wiem, tak naprawdę powinienem się spokojnie utrzymać. Fajnie tutaj, dobra, może jakiś trik. Udało się. Ale tak naprawdę na razie y, wcale nie jest to jakaś wysoka lokata. Na piątym miejscu. Ach, czy się wmieszczę? No jednak straciłem pozycję, niepotrzebnie znowuż wariuję. Gonimy, gonimy, po szerokiej, delikatnie, delikatnie łapać przyczepności, idziemy, tak jest, ale no to się musi źle skończyć, to się musiało źle skończyć. Ile razy ja tu glebę w tych wszystkich odcinkach zaliczyłem, to ktoś by musiał to policzyć, powiem wam szczerze, bo na pewno niezła liczba by była. I coś... Wpadamy na siódme miejsce w tej chwili. No teraz już nawet na ósme. Dobra jest, jeszcze walczymy. Siódme miejsce, ale cały czas... O, no pro, no teraz ty, no to oni mnie tak kurde... Mm. Obawiam się, że znowu możemy wcale nie zacząć najlepiej. Chciałem powiedzieć, czy oszustwo się uda, się nie udało. No i teraz tak naprawdę wam powiem szczerze, będzie bardzo ciężko coś tutaj zrobić. Wiemy, na spokojnie. No ale znowu błąd na ostatniej hopce, no. Co trochę nadrobię, to później tracę, no. Niby jestem w pierwszej dziesiątce, ale wolałbym pudło. Gonimy. Trzecie miejsce już jest. Ale znowu ten sam błąd niestety. Teraz piękny atak, tak jest! I wychodzimy na pierwsze miejsce. O to chodziło. Teraz nie popełnić głupiego błędu.
Choćby takiego właśnie. Dobrze jest, Adi zakręcony w lewo, chce przypieczętować e, tak naprawdę ten zbliżający się tytuł zwycięstwem dzisiaj na początek. Proszę, dla publiczności zrobimy wszystko. I pięknie. Kolejna hopka. Delikatnie w ten zakręt, no troszeczkę za bardzo asekuracyjnie. Ale idziemy z koksem, jak to mówią. Dobrze, pięknie, teraz mi się udało teraz też delikatnie popuścić na początku z gazu. I rura do przodu. Ach, muszę przyciągnąć ten motocykl do siebie, znowuż na, luz, na luziku. Ostatnia sekwencja tak naprawdę tutaj zakrętów przed nami. I za chwileczkę, moi kochani, to się stanie faktem. Jeszcze ten zakręt, jedna hopka i teraz mamy metę. Tak jest! Pięknie, jeszcze proszę, tutaj z fajerwerkami wylądujemy. Udało się wylądować, mamy to. Wygrana, chociaż znowu było ciężko, za dużo błędów, ale nie jest najgorzej. Przejdźmy sobie w takim razie.
The checkers have waved.
To był drugi, bo nawet z tego, opowiem szczerze, Ryan Dungey dopiero piąty, jakiś Marvin Mascun drugi, Ken Roczen trzeci, Jason Anderson czwarty.
Riders have crossed the finish line zone. While our winner heads to the podium, let's take a look at the results.
No to pięknie, no to tak naprawdę mm, po tej zadyszce już nie ma śladu, chociaż początek nie był wcale rewelacyjny. dwadzieścia pięć punktów, to nas cieszy. Jeszcze sobie podium zobaczmy.
Fantastic effort by these riders. They put on a great show the way they battled here tonight.
No i jest pięknie, i jest pięknie. Co tu więcej wymagać? dwieście dziewięćdziesiąt siedem punktów, drugi Ryan Dungey dwieście sześćdziesiąt. Powiem wam szczerze, już tego chyba nie wypuścimy. Ale spokojnie, nie ma jeszcze co chwalić dnia przed zachodem słońca. Widzimy się za sekundę już w drugim wyścigu dzisiejszego dnia. Halo, halo, tutaj Seattle, nie Seattle Supersonic, a Seattle Centaur Link Field. Tak więc tutaj polecimy sobie z drugim wyścigiem.
Hi, everybody. I'm Ralph Sheheen. Welcome to our live coverage of Monster Energy A M A Supercross and F I M World Championship from the beautiful Pacific Northwest. The track crew have put together an extremely challenging design.
Musicie przyznać, że te areny naprawdę robią wrażenie, co nie?
This is one of the toughest tracks we have
Bo to jest coś, coś wspaniałego, powiem wam szczerze, takie traki.
The riders are going to have to be at their absolute best. The
No a my już wyjeżdżamy.
The thirty second board is up. Keep an eye.
trzydzieści sekund, trzydzieści sekund na billboardzie i zaraz ruszamy. Aj, no co tutaj się wydarzyło, ty no. No i oho, ho. No nie, no ale bez przesady, ty no. Czy wy to widzieliście? I to nie było nic, wam powiem, no zaplanowanego oczywiście. No nie mogę tutaj w ogóle się przebić na którąś z pozycji. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, no jak oni ze mną jadą. No tego to na pewno najmniej się spodziewałem. Dopiero przebijam się gdzieś tutaj z tyłu stawki tak naprawdę. A wiecie, jak ciężko jest przebić się naprzód. Zmieściłem się w to, że już się bałem, że się nie zmieszczę tym skokiem. No słabo, słabo to na razie wygląda. Jednak dobrze, że te pierwsze początki, jak zaczynaliśmy w tej grze, zaczynaliśmy od, od mniejszej klasy mm, pojemności silnikowej, z uwagi na to chociażby, że mieliśmy, no właśnie, okazję poznać trochę niektóre te tory, ale tego akurat sobie nie przypominam. I niestety, niestety nawet na razie nie mogę się przebić tutaj na, do pierwszej dziesiątki. Miejmy nadzieję, że to taki tylko początek wyścigu. No ale nie, no to, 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 to po prostu są, chciałem powiedzieć, błędy młodości, ale w końcu już taki młody nie jestem. Całe szczęście, że mamy naprawdę dobrą przewagę w klasyfikacji generalnej na tych pierwszych torach, które e, zdążyliśmy sobie wypracować. No i mamy pierwsze okrążenie za nami. Niestety jesteśmy na odległej pozycji. Powiem wam szczerze, nie zapowiada się, żebyśmy sobie tutaj mm, poradzili tak szybko. Choć teraz jakby troszeczkę lepiej ta moja jazda wyglądała. No ale to co mówię, no jest przekichane. Wam powiem, no jak jedziemy w grupie, no teraz nie wiem jak się utrzymałem na tym motocyklu, ale no teraz jakbym się przebijał może do tej pierwszej dychy, ale znowu jak nie jeden z przodu, to z tyłu mnie blokują. No i jesteśmy cicho, bo przedarliśmy się na ósmą pozycję. Ale zobaczcie, uderzenie zaraz miałem w tylne koło i prawie skutkowało to glebą. Ach, no jedź, no i nie wmieściłem się tym skokiem. Niestety.
Cały czas walczymy tutaj o tak naprawdę o miejsce w pierwszej dziesiątce. No ciężki ten tor, bardzo wymagający. Skaczę, próbuję co w mojej mocy. Ale na razie to naprawdę nie za dobrze wygląda. Prawda, teraz ładnie do, dość dużą grupkę dogoniłem i wskoczyłem na chwilę obecną na piąte miejsce. Dwa okrążenia pokazuje do końca mi. Teraz ładnie jeszcze chciałem przyatakować. Aj, za mocno, za mocno wykręcę, wykręciłem. No i teraz proszę, no jak nie z jednej strony, to niestety gleba. No i to jest to. No i byłem już naprawdę blisko czołówki, powiem wam szczerze. Teraz już to raczej będzie praktycznie niemożliwe. On tam się przebił na, po, na pudło, chociaż teraz nawet fajnie ich tutaj pokonałem. Jesteśmy na piątej pozycji. No ale tak nie możemy skakać. Uwaga ludzie, całe szczęście chyba kartonowi, bo kompletnie nie poczuliśmy ich na własnej skórze. Sekwencja chopków, gonimy czwartego znowu zawodnika. Widzimy też pozostałych przodu, ale ciężko tutaj mimo wszystko się goni. Moim zdaniem to, ta lokata, którą teraz zajmujemy, to wcale nie jest taka najgorsza. Oczywiście. No i w końcu pierwszy raz na metę zajechaliśmy normalnie tym ostatnim skokiem. Tu najwięcej traciłem. No mogłoby być lepiej, ale z drugiej strony no, no nic, no nic nie byłem w stanie więcej zrobić tak naprawdę.
What a
Za dużo błędów. Czwarte miejsce poza podium, ale zobaczcie, dopiero Randang jedenasty. Jemu też ta druga część sezonu nie za bardzo idzie. Kin Rochen tylko przed nami trzeci, tak więc cały czas budujemy przewagę. No jest pięknie, moi kochani. Sprawdźmy sobie jeszcze e, klasyfikację, za chwilę będzie generalna.
That was definitely not the type of performance he was hoping for.
No nie jestem zadowolony, oczywiście, że nie, no bo nie mogę być.
He was never really a factor in the race and is going to have
Ale cały czas trzysta piętnaście punktów, dwieście siedemdziesiąt punktów, czyli czterdzieści pięć punktów przewagi mamy, no to jest e, coś pięknego, więc nie wydaje mi się, że coś się wydarzy, ale nigdy nie mów nigdy. A my już jedziemy sobie z trzecim, ostatnim wyścigiem dzisiejszego wieczoru. O, widzę, że nawet level wbiliśmy osiemdziesiąty, tak więc nie jest źle. A na koniec witam Was z Salt Lake City, moi kochani, ale nie, to nie będą skoki narciarskie, tak więc to będzie nasza kolejna runda, dzisiaj już ostatnia.
the best supercross racers in the world have loaded into the gate here at Rice Eccles Stadium in Salt Lake City, where the high altitude and High intensity is always the story.
No w motocrossie, znaczy w supercrossie. Mamy jedno zwycięstwo, jedno czwarte miejsce. Jak będzie w ostatnim wyścigu? Zobaczymy. Postaramy się oczywiście pojechać jak najlepiej, nie? Bo nic nie odpuszczamy do końca, chociaż wiemy, że naprawdę przewagę mamy dość dużą. Aj, no i właśnie, no nie udało się wstrzelić. <clears throat> Byle nie popełniać takiego błędu na starcie jak w ostatnim mm, właśnie wyścigu. No, no i teraz co z tego będzie? Ja już nie widzę nawet, gdzie jestem. No najgorzej właśnie jak dostaniesz się mm, do takiej szarańczy. Dobrze, jakoś sobie poradziliśmy z tą pierwszą szarańczą tak naprawdę. Teraz fajnie tutaj znalazłem fajną prędkość, przyczepność. No i powiedziałem to w złym momencie, jak zwykle zresztą. Do tego się możecie przyzwyczaić. Tutaj skaczą jak chcą, a my cały czas wal... No nie, no dwa razy ta sama gleba, no przecież odciągałem, przyciągałem kierownicę do siebie, no niestety nic z tego nie wyszło. Mokry tor, widać dosyć śliski. Błoto leci. No i dobrze, troszeczkę ślisko musi być. Jak widzicie, oni też ostro tutaj hamują. No, takie przeszkody tutaj na mojej drodze to nam się bardzo nie podobają. Które miejsce mam? Dziewiąte jak na razie. Powiem szczerze, nie jest najgorzej. Muszę ciągnąć ten motocykl właśnie jak najbardziej do siebie. Piękna ta sekwencja. I teraz jakoś się udało i tym atakiem przeszliśmy od razu na drugie miejsce. I gonimy Stewarta. I Stewart teraz za szeroko, czy my to wykorzystamy? Tak jest. I przechodzimy na pierwsze miejsce. Oczywiście mm, to jest dopiero tak naprawdę początek wyścigu. Tutaj jeszcze nie ma się e, czym jarać, ale ważne, że prowadzimy. Fajnie by było zakończyć dzisiejszy odcinek oczywiście z kolejnym zwycięstwem w naszej karierze. Teraz za mocno, mocny nawrót, bo musimy szybko uciekać. Teraz gdzieś tutaj były też, o właśnie, wolę na delikatnym gazie to przejechać, nie ma co szaleć, tak jak teraz bez sensu. Na chopki, które naprawdę trzeba uważać, bo już dwa razy wywinąłem orła przez kierownicę. O, teraz znowuż przyhaczyłem.
Pięknie. Skoki to mam takie jakieś w spowolnionym tempie, jakby w slow motion były. No idziemy, idziemy. Czego się nie robi dla chwały. No i pięknie, tutaj mamy ten właśnie zakręt, za chwilę drugi ostry. O ile się nie mylę, ja już na tym torze jechałem i chyba też wygrałem właśnie. Z uwagi na to, że przypominam sobie, że też był taki śliski, bardzo mokry. No ale te skoki to są naprawdę, no jakbym kurde w miejscu skakał. Praktycznie na zerowej prędkości je pokonuję, ale mimo wszystko, nawet jak jechałem z nimi, to dawały mi przewagę. Dobra, ostatnie okrążenie bowiem zaczynamy. Przewagę mamy, nawet, nawet nie najgorszą, ale spokojnie, tutaj jeden błąd może jeszcze właśnie dużo namieszać, więc jedziemy spokojnie po swoje. To mi się podoba, tak więc w następnym odcinku już to mo- możemy chyba sobie powiedzieć, moi kochani, świętujemy Mistrzostwo Świata w najwyższej klasie czterysta pięćdziesiąt i do tego <clears throat> no to będzie już ostatni odcinek z tej gry, moi kochani. Zaczniemy pewnie sobie jakąś inną gierkę. Nie wiem jeszcze, co to będzie. Macie jakieś propozycje, to możecie napisać oczywiście w komentarzach. Najlepiej, żebyśmy robili jeden odcinek ze sportówki, a drugi, no tam jeszcze w Medieval gram, to tam muszę naprawdę jeszcze trochę zostało. A tymczasem wygrywamy ostatni wyścig dzisiejszego odcinka. To mnie niezmiernie cieszy.
What a great race! That four fifty main event was epic.
Proszę, piętnaście sekund przewagi nad Cooperem Webbem, drugi Chad Reed i znowu dopiero Ryan Dungey siódmy.
The adrenaline was pumping with the riders, and the fans were on their feet the whole race.
No z tym zawodnikiem, co, naj-, co była tutaj największa rywalizacja, no jednak odpada, odpada coraz, coraz bardziej.
And while we catch our breath, let's check the result.
dwadzieścia pięć punktów, jeszcze podium.
The pace of that race was absolutely crazy. They definitely gave it their all.
No i pięknie, jest zwycięstwo, to się liczy. Wygrana, czwarte miejsce wygrana, tak więc dzisiaj bardzo przyzwoity odcinek moim zdaniem, tak więc no cóż, jeżeli wam się podobał, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie.
Tak jak widzicie, trzysta czterdzieści punktów, drugi Ryan Dungey dwieście osiemdziesiąt cztery, trzeci Ken Roczen dwieście pięćdziesiąt sześć. No i tak na chwilę obecną i na dwa wyścigi do końca mm, prezentuje się klasyfikacja generalna. Tak więc za dzisiaj mi było serdecznie miło, do usłyszenia, do ostatniego już odcinka z tej serii. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!